Witam serdecznie. Ja na grzybkach. Kozaczek się trafił w koszyku. Dwa kozaki, prawdziweczek, podgrzybeczek. O, patrzcie, teraz gadam i zauważyłem, że tu jest taki maluch jeszcze. Teraz taki kozaczek wpadnął. Teraz taki piękny kozaczek. Fajny, świeży. Znowu kozaczek, ten ciemniejszy. Tego już trochę ślimory zaatakowały. Teraz padły dwa podgrzybeczki. Jeden i tu drugi. Fajne, zdrowe, ale powiem, że w tym roku w ogóle praktycznie podgrzybków nie było. W końcu trafił się drugi królewicz. O, panie, ale siedzi. Piękna sztuka. Ciekawe, czy będzie zdrowy, czy tak jak ostatnim razem będą dziury. Zaraz się okaże. Teraz wpadły takie braciszki. No, chyba będą dobre. Tamten prawdziwek był dobry, co znalazłem przed chwilą. Jeszcze jeden jegomość. Ale ślimora mu. Uff. Patrzcie, jaki skubany. Spadaj. Prawdziweczek. Powiem tyle, że tamte małe miały nogi zjedzone, kapelusze miały dobre. Teraz pod kępą trawy taki piękny kozaczek. O, nawet ładny, nieogryziony. A teraz patrzcie. Zrobię trochę cienia może. Patrzcie, jaki tu. No ale nogę ma miękką. Nic z niego nie będzie, patrzcie, jak gąbka.
Ten będzie na straty. A tu obok, nawet go nie widziałem, jest jeszcze jeden. I też jest miękki. Szkoda, szkoda. Ale to takie nasłonecznione miejsce. Więc tu często są takie dziurawe. Zobaczcie. Cały prześrutowany. Ten drugi miał dobrą główkę, ten jeden miał niedobrą. Teraz dwa takie pikne kozaczki. Jeden i drugi. Widać te siwe będą jeszcze rosły. Teraz taki zawodnik. Tu jest taki malutki. Oczywiście go zostawiam. A tu patrzcie, kolejne dwa zawodniki. Proszę, trzy takie kozonie. Patrzcie, jak się pięknie ukryły. Jeden, może pod słońce nic nie widać. Jeden kozaczek, drugi kozaczek i trzeci kozaczek. Teraz się trafiły prawdziweczki. No ale patrzcie. Zły znak. No ten jest twardy, to ten może coś będzie, ale z tego to nie wiem. Zaraz obok jeszcze dwa. Takie. Też jeden miękki, jeden twardy. No oczywiście dołączam je do tych i idę dalej sprawdzać. Znalazłem dwa kolejne. Tu znowu dwa kolejne. I pokażę wam jeszcze jednego. I niestety braknie, a jeszcze tu jest jeden. Niestety braknie mi palców, muszę iść po koszyk. Patrzcie, jaki okaz spadł. W ogóle patrzcie na to. Patrzcie, ile ich jest. Ja pierdzielę. Może z innej strony będzie lepiej widać. No tak chyba lepiej. Patrzcie, jakie sznapsy.
Teraz jest tylko pytanie, ile z tego będzie dobre, bo jakby były wszystkie, to jest koszyk pełny, ale to jest nierealne. Tyle się ostało, parę kapeluszy, trochę wykrojone, reszta niestety wszystko poległo. Znalazłem prawdziweczka, ale chcę pokazać co innego. Tu jest drugi, tu jest trzeci, a tam jest czwarty. Pozbieram i pokażę wszystkie w kupie. Tyle się trafiło. Fajne, młode, świeże. Ale patrzcie na to. Piłka do gry. Super znajda, co? Jak na środek lasu. Tyle fajnych grzybów, tyle mi zostało. Reszta wszystko sieczka. Teraz wpadły dwa takie czerwone. Ale patrzcie na to. Patrzcie, jaki grzybol znowu. No, ogromniasty. Teraz taka gromadka. Tu dwa, tu z jednego głowę od tego wali. A tu taki maluszek trzeci. Patrzcie na tego, jaka pięknota. O! Uuu, piękne. Teraz się dwa prawdziweczki trafiły. Takie. Oczywiście dołączam je do grzybów, co już znalazłem, bo jak zwykle mam koszyk gdzieś tam, gdzieś tam. Dobra, jestem blisko auta. Jak widać, nareszcie jest pełny koszyczek. Szkoda tych prawdziwków wszystkich, bo już bym był w domu, podejrzewam. No ale trudno. Tak jestem zadowolony. Za niedługo ochłodzenie ma przyjść. Może być lipa, więc cieszmy się z tego, co jest. Oczywiście to przemilczę. Fajne grzybki. Macie czas, proszę się wybrać do lasu, póki coś jest. I oczywiście nie śmiecić. Nie, tego nie muszę gadać. Dobra, do następnego, cześć.